Witam Was bardzo serdecznie w kolejnej recenzji na kanale Culture Maniac. Dzisiaj zrecenzuję dla Was trzeci odcinek serialu Obi-Wan Kenobi. W Polsce oczywiście będziecie mogli go oglądać już od 14 czerwca na platformie Disney+. Wtedy będziecie mieli dostęp bodajże do 4 odcinków serialu, tak? I powiem Wam tak, że po dość wciągających, ale no i niezwykle nielogicznych dwóch odcinkach, o zgrozo niestety przyszedł czas na bardzo przyjemny, fanserwisowy, wywołujący nawet nostalgię wśród fanów, nie nużący, bo dziwo, ale pokazujący nam nawet ten świat z perspektywy nieco odmiennej niż zwykle. Ale myślę, że do tego dojdziemy później. Niemniej jednak jeszcze bardziej nielogiczny i bijący na głowę nawet latającą Leję z epizodu 8. I ja mam problem trochę z tym serialem, bo zapytacie pewnie, co poszło nie tak. Otóż no, jest to moim zdaniem najlepszy do tej pory serial ze świata Gwiezdnych Wojen, ze względu na chociażby widać, że tu jest dużo większy budżet, mamy dużo większą różnorodność, jednak mamy te miejskie planety, mamy też nasze ulubione postaci, aczkolwiek no, pewne takie nielogiczne, niezbyt zrozumiałe dla mnie osobiście tutaj przez twórców rozwiązania, no, są co najmniej kontrowersyjne, bo powiem wam tak, może mi się to trochę myli, może źle trafiam, ale myślę, że konstrukcja serialu i przeniesienie scenariusza z filmu na szybko na serial mogła być też jednym z wielu powodów, dlaczego niektóre rzeczy są tak dziwnie tutaj skonstruowane. No ale to i tak nie tłumaczy wielu głupich rzeczy związanych ze scenariuszem, z tym, jak ta historia jest w ogóle opowiedziana. Bo tak, odcinek zaczyna nam się na statku handlowym, tak, Obi-Wan ucieka z małą Leją i teoretycznie potrafi nawet wyczuć Anakina, więc jakieś pokłady mocy w sobie jednak ma. Nawet mamy takie sceny podobne do tych takich śmiesznych z Batmanów Schumachera, gdzie Batman ubierał ten swój strój. Jak właśnie ubierają Vadera w jego kostium. I ta scena budzi jakieś tam napięcie, jest też obietnicą całkiem ciekawego finału tego odcinka. No niestety nic bardziej mylnego, bo ja też już wcześniej interesowałem się tym, w którym odcinku będzie ta słynna walka, ta pierwsza walka po 10 latach Obi-Wana z Darthem Vaderem i miało się to wydarzyć w odcinku trzecim, więc po tej scenie już czułem takie nawet lekkie podniecenie. Mówię, wow, co to będzie, zobaczymy, może być naprawdę intrygująco, interesująco. Później mamy Mustafar. No jakże oryginalnie, że właśnie tam Vader ma swoją bazę, gdzie został przecież okaleczony przez Obi-Wana. No ale to jeszcze można przeboleć, bo rzekomo są tam duże pokłady mocy i Ponoć Jedi czy też Sithowie czerpali z tego pewną energię. Ale też jest ciekawe to, że nasza trzecia siostra, czyli inkwizytorka Riva, ma nagle kontakt z samym Vaderem. Przecież to jest prawa ręka samego imperatora, więc taka zwykła inkwizytorka, która nawet nie jest wielkim inkwizytorem, nagle ma kontakt z Vaderem i mówi mu o Obi-Wanie, mówi mu o tym, co się stało. Właśnie, co jest ciekawe, głosem Vadera mówi, co prawda wiekowy, ale nadal ma świetny głos, James Earl Jones, za co wielkie brawa. Oczywiście w polskiej wersji językowej usłyszycie ponownie Grzegorza Pawlaka, z którym robiłem wywiad na kanale, także również w temacie Gwiezdnych Wojen, więc jeżeli chcecie posłuchać troszeczkę o dubbingowaniu Lorda Vadera, to serdecznie zapraszam. A wracając do Rivy, ona mówi Vaderowi, że Obi-Wan zabił Wielkiego Inkwizytora. No i to jest kolejny taki powód jego wzburzenia oczywiście. Ale wrócimy do tego jeszcze troszeczkę później, bo na swój sposób to jest dość ciekawe oskarżenie i dość takie, powiedziałbym, że nawet może bezpodstawne poniekąd. I te sceny są jeszcze całkiem spoko. Znaczy w porównaniu z tym, co usłyszycie za chwilę, bo za chwilę tu będą się dziać rzeczy totalnie kuriozalne i nielogiczne. No więc Leia i Obi-Wan lądują w końcu na jakiejś górniczej planetce, no i też, no dobra, nie mają na to wpływu, bo jednak był to statek handlowy, nie mogli zmienić kursu, nie mogli zatankować go. No jeszcze w to jestem w stanie, powiedzmy, uwierzyć. Oczywiście jest to planetka pod kuratelą Imperium. Riva ich namierzyła, więc muszą tutaj mega uważać, bo zakapturzony facet, no i jeszcze dziecko, to pewnie się będzie rzucać w oczy, prawda? Sami przyznacie mi rację. I mimo to, że Obi-Wan zmierza na miejsce, z którego rzekomo ma przylecieć po nich jakaś pomoc, wierząc fałszywemu Jedi, okej, dobra, który co prawda wszystkich oszukiwał, no trochę to naciągane, nawet bardzo naciągane, no ale no dobra, no powiedzmy, że mu uwierzyli, no jednak oszukał ich i tak dalej, i tak dalej. No ale mogło być gorzej. No i nagle mała Leia widzi jakiś pojazd w oddali, leci tam. Obi-Wan nie jest w stanie jej zatrzymać, bo przecież nie ma żadnych mocy, nie jest w stanie przekonać ją żadnym argumentem. No i spotykają jakiegoś gościa, który jest kosmitą. Nie jestem ekspertem, nie pamiętam, czy on się nazywał Flick, Fleck, nieważne, jakiś tam koleś, który jest bardzo miły i oczywiście bardzo chętnie podwiezie ich do portu kosmicznego, żeby mogli sobie odlecieć, gdzie sobie chcą. Ale co jest właśnie ciekawą rzeczą, oni wsiadają mu na pakę, to jest taki ala transportowiec, nie wiem, może taki bardziej rolniczy, coś koło tego.
Taki transportowy i na tyle samego pojazdu mamy banderę imperialną na pace, więc już powinno to dać naszym głównym bohaterom troszeczkę do myślenia. Zresztą to jest dość ciekawe zjawisko, bo na ogół jak oglądamy seriale, filmy Star Wars, czytamy książki, ogólnie wszystko, co jest związane z Gwiezdnymi Wojnami, w ogóle z tym światem, który jest przecież bardzo bogaty o różne planety, to na ogół cywile, w większości, chyba nie spotkałem, chyba że ktoś miał jakiś interes w tym, zawsze byli pokazywani jako opozycja dla Imperium. No a ten koleś chciał, wiecie, on chciał porządku, on podwoził ich, donosił im. On był bardzo taki przekonany do tego Imperium i nawet bardzo chciał, żeby ono na tych planetach pozostawało, więc albo miał w tym jakiś interes, ale tutaj jest to też pokazane w taki sposób, że on faktycznie im ufał, faktycznie twierdził, że to jest bardzo dobra opcja. Więc to był bardzo taki ciekawy wątek i wydaje mi się, że wcześniej niczego takiego nie widziałem nawet w serialach animowanych czy w książkach. Co dalej? Dość ciekawa jest ta postać też ze względu na to, że ona tak stara się odpytać Obi-Wana i Leję. I znowu mamy bardzo ciekawą sytuację, bo to nie Obi-Wan prowadzi tą konwersację, tylko właśnie Leia. Leia wymyśla bardzo przekonywującą historyjkę i gdyby nie to, że oczywiście Obi-Wan zdradziłby się kilka razy, bo mamy też tam taką scenę, gdzie szturmowcy siedzą razem z nimi i jadą sobie tam do jakiegoś punktu zbornego, no i odpytowują właśnie, że poszukują Jedi, prawda? No i Obi-Wan nie potrafi za bardzo tam im odpowiedzieć, Leia tą rozmowę prowadzi, Obi-Wan kilka razy się zdradza, no co Leia oczywiście ratuje mu tyłek. I nie do końca rozumiem, dlaczego główny bohater zachowuje się irracjonalnie i w sumie chyba lepiej, jak obejrzycie sobie ten odcinek, on włada blasterem niż samym mieczem świetlnym, o dziwo. Mamy również pokazanych oczywiście dezerterów Imperium, którzy pomagają rebelii. To kolejna postać, która ratuje tyłek głównemu protagoniście. Dają im schronienie. Właśnie Jedi i ten wątek by się bronił, gdyby nie fakt, że te tunele łączące miasto z Gwiezdnym Portem, oczywiście ponoć na wszystkich planetach rebelia ma tego typu dojścia.
Bardzo szybko zostaje to przejście odkryte przez inkwizytorkę, przez Rivę i to do tego stopnia ona to szybko odkryła, że jakimś sposobem Leję, która już była praktycznie na samym końcu tego tunelu, była w stanie dogonić, zabić pilota, schwytać ją, pomimo tego, że to przejście było jedno, więc musiałaby chyba frunąć jej nad głową, <laughs> przeskoczyć ją. No, tego typu idiotyzmy są tu na porządku dziennym, więc dobra, nie będę się nad tym zastanawiał. No i teraz możemy się troszeczkę pośmiać, bo mamy wisienkę na torcie, czyli spotkanie Obi-Wana i Anakina po 10 latach. I to wiecie, już to ich spotkanie w Nowej Nadziei nie było jakoś specjalnie spektakularne. Było bardzo takie drętwe, nie było żadnego takiego cytatu, który byłby tutaj zapamiętany, więc sądziłem, że może to naprawią i wiecie, po wielu latach oni walczyli w końcu razem i w Wojnach Klonów i jednak coś tam dla siebie znaczyli, bo Obi-Wan znał Anakina od dziecka, szkolił go na Jedi, prawda? Więc sądziłem, że będzie to jakoś tak bardziej emocjonalnie pokazane i te ich pierwsze spotkanie, zwłaszcza po takich traumatycznych przeżyciach na Mustafar, da nam jakiś fajny dialog między nimi, coś, co zapamiętam i będzie jakimś takim cytatem wiodącym w tym serialu. No niestety nie liczcie za bardzo na to. Dialogi są strasznie takie sztampowe, bez polotu. Sama walka jest bardzo ciemna, w bardzo ciemnej scenerii. Do tego Obi-Wan, wielki mistrz Jedi, ucieka przed swoim uczniem i co najwyżej paruje jego ataki. Jedyna tak naprawdę mocna scena w tym odcinku, jeszcze w dodatku, jeżeli chodzi o tą scenę walki, to ta, gdy Vader używa mocy, rozpala ogień mieczem świetlnym, właśnie używa mocy na Obi-Wanie i wrzuca Obi-Wana do żywego ognia, żeby też poczuł dokładnie to, co on na Mustafar, więc go tam troszeczkę przypala. Rzecz jasna dla Anakina jest to dawny mistrz i on się tak trochę nim bawi, jak taką zabawką, więc chce go pojmać i bardzo pięknie udaje mu się mocą ugasić ten ogień oczywiście. I to jeszcze jest w miarę zrozumiałe, no bo jeżeli mamy jakiegoś takiego arcyprzeciwnika, a jesteśmy przecież antagonistą, to może chcemy go trochę pomęczyć, może chcemy wywrzeć na nim jakąś presję, żeby nam się do czegoś przyznał, żeby nam coś powiedział jeszcze. W końcu prawdopodobnie Vader też w jakimś tam sensie interesowałby się Luke'em czy samą Leją. I to nawet było okej.
Ale no, niestety, gdy rebeliantka, która zostaje wysłana przez Leję, uratuj Obi-Wana, dobra, mówi okej, pomóc dziecku, dobra, spoko. Strzela w zbiornik z paliwem, rozpoczynając pożar, wielki, ogromny pożar. Ponownie niestety tak jakby Vader traci moc, nie robi kompletnie nic, nie jest w stanie ugasić ognia drugi raz, a nasz protagonista zostaje jakimś cudem we wspaniały sposób ocalony. No to jest dopiero cud, naprawdę wielki cud i jest to zadziwiające, wam powiem szczerze. Więc jak widzicie, no odcinek ciekawy, odcinek rozwojowy, dający nam no, jakieś poczucie, że ta historia zmierza już pomału ku końcowi, bo jesteśmy tak naprawdę na samym środku tej historii, przynajmniej w tym sezonie, bo prawdopodobnie może będzie również drugi. Ale te nielogiczne sytuacje troszeczkę wytrącają nas z tej przyjemności obcowania z tym serialem. I podsumowując, jak widzicie, cały odcinek jest pełen fanserwisu, jest pozbawiony nudy, ale pozbawiony jest również jakiejkolwiek logiki. I moja ostateczna ocena to powinno być jakieś 6 na 10 w porywach. No ale tak po przemyśleniu, bo obejrzałem już ten odcinek jakiś czas temu, myślę, że urwanie 2 punktów byłoby bardziej uczciwe, więc dam jednak te 8 na 10. Ale to już tak totalnie jako kredyt zaufania, bardziej może jako fanboy. Powiedzmy, że jako tako powinno się to bardziej wybronić samo, no ale dobra, to już powiedzmy, że taka jest moja motywacja. A to ze względu na to, że póki co jest to najlepszy serial ze świata Gwiezdnych Wojen, jaki widziałem i jak na połowę sezonu ogląda się go ciekawie, nie ma żadnych dłużyzn, ale no niektóre rozwiązania są najgłupsze z możliwych. Naprawdę, gdyby się ich pozbyć, to mógłby być to naprawdę serial w mojej topce totalnej. A tak wracając jeszcze do nielogicznych rzeczy, przyszła mi do głowy jeszcze jedna rzecz na koniec. Wrócimy sobie na chwilę do tej sceny rozmowy Rivy z Vaderem. Bo na serio zastanawiam się, czy on jeszcze może faktycznie wierzyć w to, że wielkiego inkwizytora pokonał Obi-Wan Kenobi, który nie dysponuje praktycznie żadną mocą. No, bez komentarza. <laughs> Właśnie, chciałem jeszcze tak na koniec wam powiem, że chciałem wam wstawić jakieś takie fragmenty z serialu, może trochę z takim slow motion, z takim klatkowaniem, bo na ogół przy serialach Marvela mi tego YouTube nie oflagowywał, ale niestety przy Obi-Wanie tak się nie da, więc musicie nacieszyć się pięknymi screenami, które zrobiłem, które jako tako przejdą przez tą cenzurę YouTube'a.
No a jeżeli lubicie prequele i chcielibyście dostać jakieś rozwinięcie ich historii, to serial Wam się spodoba i jeżeli zaakceptujecie pewne jego wady, to może uda Wam się nawet go polubić, więc jak najbardziej zachęcam Was do obejrzenia tego odcinka, jak i całego serialu. Z mojej strony to już wszystko, niech oczywiście moc będzie z Wami i do zobaczenia w kolejnym odcinku na kanale. Cześć!